Cześć, dzień dobry, witam Was z dość nietypowego miejsca. Znajdujemy się w centrum handlowym Plaza i przybyliśmy tutaj w dwóch konkretnych celach. Po pierwsze, chcemy rozdać Wam karty podarunkowe na kolejne zakupy, a po drugie zapytać się Was, jakie macie wspomnienia z komunią i jakie zakupy macie już zaplanowane. Czekamy. Dzień dobry, jest ze mną
Dzień dobry, pani Zofia.
Pani Zofio. Wy- Wygląda Pani na osobę doświadczoną, więc mam takie jedno konkretne pytanie. Jaki prezent Pani otrzymała na komunię?
Na komunię zegarek i, i długopis.
No dobra, a gdyby Pani komunia miała odbyć się teraz, w tym roku, w tym miesiącu, co by Pani by chciała dostać?
Dobry laptop. Bardzo dobry laptop bym chciała dostać.
E, jakieś takie stoją, więc coś może zaraz Pani polecimy, wybierzemy, ale okej. I coś jeszcze?
No, dobry telefon.
A komputer do czego Pani głównie służy?
Do wszystkiego. Do i poczty, i nawiązuję kontakty, i, i przeglądam strony, i, i no, wszystko, wiadomości, wszystkie ze świata, to wszystko mam w, w laptopie.
To jeszcze ostatnie pytanie. Najbliższa komunia, która Pani się zbliża. Czy już wszystkie wnuczki już są już po komunii?
Nie, będzie za dwa lata.
Za dwa lata.
Tak.
Dobra, a czy Pani uważa, że prezent na komunię można kupić za pięćdziesiąt złotych?
Za pięćdziesiąt złotych to za mało.
To niech Pani sp- sprawdźmy. Mam dla Pani kartę podarunkową o tej wartości i mam nadzieję, że za dwa lata ona jeszcze będzie ważna. Będzie ważna. Spróbuje Pani kupić jakiś prezent komunijny dla wnuczków, dla wnuczki za pięćdziesiąt złotych.
Aha.
I myślę, że będzie Pani miło nas wspominała, że dostała Pani od Komputronika.
A, dziękuję bardzo, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. No, że tak Komputronik taki robił promocję.
Dokładnie. Nie zatrzymuję Pani dłużej. Serdecznie Pani dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do, do zobaczenia.
Jest ze mną Łucjo.
Łucja.
Powiedz mi, miałaś już komunię?
Tak, miałam.
Nie wyglądasz.
Dziękuję. <laughs>
<laughs> Powiedz mi, co dostałaś na komunię?
Yy, hulajnogę, taką zwykłą.
Taką na prąd?
Nie, zwykłą hulajnogę. I to chyba taki główny prezent.
Okej, a powiedz mi, a gdyby twoja komunia miała się odbyć, no powiedzmy w czerwcu tego roku, co byś chciała dostać?
Mhm. O Boże.
Pomyśl dokładnie, bo wiesz, po coś tu jesteśmy. Może hulajnogę na prąd, jak masz taką.
Yy, mogłabym. Nie wiem, czy, czy pewnie mój brat by głównie korzystał.
Nie, to ty masz komunię, twój brat.
Dobra, to ja bym poprosiła hulajnogę.
Dobra. Okej, a gdybyś miała do wydania pięćdziesiąt złotych, to i miała sobie za to kupić jakiś komunijny gadżet, co by to było?
Yy, to bym pewnie sobie jakiś kupiła dodatek do Simsów. <laughs>
Poczekaj, czy mamy dodatki do Simsów? Mamy dodatki do Simsów? Nie słyszą mnie chyba. Mamy dodatki do Simsów? To musisz coś innego wybrać.
Ojeju. Yy, do pięćdziesięciu złotych?
Tak.
Yy,
Bo jak nie powiesz, to ci nie dam.
yy,
Dobra, dam ci. <laughs> Trzymaj, dla ciebie karta podarunkowa do tego sklepu.
o, dziękuję bardzo.
Znasz tą markę w ogóle?
Tak, tak, mój tata tu często kupuje różne rzeczy.
Sprawdzimy to. E, więc niech ci służy. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Plaza? Ktoś tu jest? Jest ze mną Ania i?
Ania.
Natalia.
Ania i Natalia. E, dobra, mamy w sumie taki klimat komunijny, więc zadam ci kilka tematów komunijnych.
Mhm.
Powiedz mi, według ciebie, ile teraz powinien kosztować prezent na komunię? Dla dziewczynki.
Uuu. Dla dziewczynki?
Tak.
No to tak z pięćset złotych na pewno.
A dla chłopaka?
No dajmy sześćset, siedemset. Chociaż może mogę się mylić.
Dobra, a jakbyś miała teraz coś kupić, właśnie Natalii, tak? Natalii coś na komunię?
Mhm.
Dzisiaj. Co byś się kupiła?
Eee, co bym jej kupiła? Jakąś grę na przykład taneczną. Albo bym jej kupiła toaletkę.
Toaletkę? W sensie takie z lusterkiem.
Toaletkę taką... Tak, tak, tak.
Najbardziej absurdalne prezenty, które obecnie się wręcza na komunię. To twoim zdaniem co? Takie wiesz, coś, co w ogóle nie powinno istnieć.
Długopis? Nie wiem, czy często słyszałam, że kiedyś długopisy dawano, albo...
Długopis.
Okej, no dobra, słuchaj, to w takim razie, jak już tak ładnie odpowiedziałaś, to mam dla ciebie kartę podarunkową, ale w sumie może damy to e, Natalii. Poczekaj, tam podejdę. Czekaj, proszę cię bardzo, dla ciebie.
Natalia?
Proszę dla ciebie. Karta podarunkowa do sklepu Komputronik. Na drobne zakupy, mam nadzieję, że coś wam się uda wybrać. Jak nie dzisiaj, to kiedy indziej, a może za kilka lat na komunię zobaczymy. Serdecznie dziękuję.
Ja również dziękuję. <laughs>
Siemanko, jak masz na imię?
E, Oskar.
Oskar, powiedz mi, miałeś komunię?
E, miałem, miałem.
Kiedy?
No, z pięć lat temu może.
Co dostałeś?
Mm, Dostałem hoverboarda, chyba to tak się nazywa.
Co to jest?
Ta deskorolka elektryczna na kółkach.
Gdzie ją masz?
W domu.
Używasz?
Rzadko, ale kiedyś tak.
Czyli trafiony czy nietrafiony prezent?
No, jak byłem młodszy, to trafiony, ale teraz to już nie.
Dobra, a jakbyś teraz miał mieć komunię, to co byś chciał dostać?
Mm, chyba wolałbym drona, bo ciekawsza sprawa, można sobie polatać.
Ta, ty wiesz, co jest drogie.
No wiem, wiem, parę tysięcy kosztuje, ale no, <laughs> no coś tam mam, jakieś oszczędności.
To musiałby się dołożyć. A masz czego? Dobra, to e, rodzice, e, koledzy, wszyscy oglądajcie. Jest rzutka na drona dla tego kolegi. A który model chcesz konkretnie?
Mm, nie wiem, ale tam są chyba D- e, D J i coś takiego.
D J I, jest takie coś, no.
Tak, no, no. No nie, może mój kolega ostatnio kupił za cztery tysiące, to fajna zabawka.
Dobra, to zróbmy tak. My ten film udostępnimy i poprosimy wszystkich oglądających z twojej rodziny i twojego otoczenia, żeby się dorzucili. Ale jako Komputronik też się dorzucimy i proszę bardzo, w twojej ręce ląduje pięć dyszek.
O, dziękuję.
Więc udanego, mam nadzieję, że uda ci się kupić drona.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki wielkie. Żółwik.
A, dziękuję.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Kinga. Kinga.
A ty jak masz na imię?
Hania.
Hania i Kinga. Powiedz mi, miałeś już komunię?
Nie.
A co byś chciała na komunię dostać? Jakbyś miała komunię. Dobra, to no, dobra. Zawstydziła się Hania, to może zapytamy mamy. Yy, dobrze, według ciebie najlepszy prezent na komunię, jaki teraz można zrobić, to?
My bardzo lubimy rowerami jeździć, więc ogólnie Hania na pewno rower, nie?
Okej. Okej. A najgorszy, który można kupić bądź dostać na komunię?
Nie wiem, czy jest najgorszy. Bo w sumie komunia nie jest od prezentów też.
O, bardzo piękne słowa. No to okej, pytanie z, z kolejnej strony. Co pani dostała na komunię?
E, rower, łańcuszek, zegarek.
I rower dalej jest?
E, nie, nie.
A co się nie stało?
E, już trochę taki był y, p- przechodzony, że tak powiem, przez tyle lat.
Okej.
Ja już o, o.
Bo jak coś w Komputroniku mamy serwis, to myślę, że chłopaki tam mają jakieś W D, to by go naprawili.
Nie, ja już go, ja już go sprzedałam.
Aha, to już go nie ma.
Nie.
No dobra, no to może y, damy... Tak, gdzie są pieniądze z komunii?
Tego to nikt nie wie.
Dobra, mam dla pani kartę podarunkową do tego właśnie sklepu Komputronik, a w sumie proszę Aniu, dla ciebie. Byłaś taka zawstydzona, dla ciebie. Co sobie kup, coś wybierz.
Co się mówi?
Dziękuję.
A nie ma za co. My również dziękujemy i do zobaczenia. Powodzenia. Dzięki.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
W tej kieszonce już zabrakło kart podarunkowych, ale nie bójcie się, niebawem znowu ją napełnimy. Tym razem odwiedzimy inne centrum handlowe i zapytamy Was również o komunię, jak tam wyglądała, jakie prezenty, czego byście chcieli nie dostać i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia, cześć!